Witajcie, dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmikiem. Nie sama, oczywiście z Klarą, która oczywiście musi troszeczkę zakłócać tutaj porządek, że tak powiem. I oczywiście tym razem będzie to filmik z Glossy Boxem. Ja mojego Glossy Boxa dostałam 19 marca, także dosyć późno, długo na niego czekałam. Nie otwierałam go jeszcze, bo chciałam go otworzyć właśnie razem z Wami. Także zapraszam Was już do oglądania. Ok, więc otwieramy. I w środku mamy kosmetyczkę, nie pudełko. Także załapałam się na kosmetyczkę. Tak spodziewałam się, bo takie dziwne to było trochę to opakowanie. Okej, i kosmetyczka, muszę Wam powiedzieć, że jest bardzo fajna. Ja myślę, że to nawet nie jest kosmetyczka, tylko taka torebka do torebki. Nie wiem, jakkolwiek to się nazywa. Taki organizer do torebki, coś w tym stylu. Raczej bardziej się sprawdzi jako właśnie organizer. Teraz zobaczymy, co tutaj mamy w środku. Paszport do piękna. Voucher na zakupy. No i jakąś książeczkę. Glossy Box na świecie. Coś takiego. Ok. Teraz chciałabym wiedzieć, co jest w środku, żeby móc Wam powiedzieć. Tak. I zaraz Wam powiem. To jest zawartość Glossy Boxa. Nie wiem, czy coś będzie widać. O, chyba nie bardzo. Okej. I co my tutaj mamy? To jest coś zapewne do ust. I to jest pełen produkt. 2,5 grama. I to kosztuje 60 zł i jest to błyszczyk w kredce. Barwi usta, nawilża i tak dalej, i tak dalej. Coś takiego. To jest pierwszy produkt. Kolejny to jest z firmy Lierac. A nie powiedziałam Wam, ta do ust to jest firma Jelly Ping Pong. Nie znam. Pierwszy raz coś słyszę na temat takiej firmy. Ok. To jest płyn micelarny z firmy Lierac. Ok, i zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. Taka mała ampułka. Bardzo mała. Tu jest 8 ml. I już Wam mówię, to jest Preparat odbudowujący Dream Repair nadaje połysk, objętość i naturalny, zdrowy wygląd. A tak, to jest do włosów. Coś takiego i to jest firma Artego. I właściwie ostatni produkt. Dziwne. Ostatni produkt to jest balsam Pink Chiffon? Chiffon? Czy coś takiego z firmy Bath and Body Works. I co mogę Wam powiedzieć, że 88 ml kosztuje 17,99 i tutaj mamy 88 ml dokładnie. Takie opakowanie. No i dziwne, bo według tej karteczki powinien być jeszcze krem, ale tego kremu nie mam. Nie wiem, tutaj jest on w tej ulotce, ale ja go nie widzę. Sprawdzę dokładnie kosmetyczkę. Ach, jest! Ja jestem jakaś ślepa, naprawdę. Tak, i to jest krem z Clareny. I to jest 50 ml i on kosztuje 84 zł. Także całkiem, całkiem spoko. No i to już była cała zawartość Glossy kosmetyczki. Tak to wygląda mniej więcej w środku. Tam się to przewala. Ją się tak ściąga. Całkiem fajny gadżet, muszę powiedzieć. I powiem Wam, że ogólnie jestem zadowolona. Nie wiem, jak Wam się podobała zawartość tego Glossy Boxa, ale ja tym razem jestem zdecydowanie na tak. Także tak, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!